Siemaneczko farmerzy, ja jestem Czarny Pan, a to już jest kolejny odcinek z mojej serii od zera na mapie No Man's Land. Dzisiaj w planach jest dalsza rozbudowa tego gospodarstwa, już ono mi się zaczyna podobać, a to jeszcze nie koniec, także oglądaj odcinek do końca, bo będzie się dzisiaj działo naprawdę sporo. Na początek wezmę sobie jednak tą piękną ładowarkę marki Volvo, ona jest oczywiście z Platinum DLC i uważam, że to jest jedna z najciekawszych maszyn, jaka została wtedy dodana, chociażby z tego względu, że po prostu nie ma dla siebie konkurencji. Naprawdę super maszyna, 10 tysięcy litrów za jednym razem potrafi załadować, no i wykorzystuję to do tego, by załadować do pełna moją kopalnię, właściwie hutę z kopalni, hutę metalu, hutę żelaza. No i dzięki temu oczywiście zarobię mnóstwo pieniędzy, to jest po prostu drukarnia pieniędzy, tak to trzeba nazwać. No i jak widzisz, mam tutaj piękną wiatę, wiata dodatkowo produkuje mi jeszcze prąd, więc mogę na niej sporo zarobić. No i w tej wiacie zamierzam sobie chować, można powiedzieć, trzymać pojazdy przed deszczem. Także tam będą parkować pojazdy, natomiast innego rodzaju, na przykład duże przyczepy, które się nie mieszczą, no to będą parkowały w nieco innym miejscu. Za chwilę Ci powiem, jak ja to sobie widzę w przyszłości, czas pokaże. No tylko na razie jeszcze muszę sobie poprzypinać odpowiednie rzeczy. No bo jak widzisz, no jest tego naprawdę dużo. Wreszcie będę miał na farmie porządek. Wreszcie zobaczysz, jak można zrobić porządek na tak, no, niecodziennym gospodarstwie, trzeba powiedzieć. Ono może nie jest jeszcze jakieś wielkie, ale niecodzienne na pewno. No jednak jest to mapka No Man's Land. Dużo tutaj już udało się pograć. To już jest prawie 25 godzin. No i powiem wam, że naprawdę im dłużej nagrywam tą serię, tym bardziej sprawia mi ona frajdę. No po prostu myślałem, że nagram tutaj w okolicy 5, 8, no maksymalnie 10 odcinków, a tu się okazuje, że ja już nagrywam chyba 17 teraz i do końca jeszcze na pewno co nieco będę chciał tutaj sobie zrobić. Miałem zamiar zarobić 10 milionów, ale już wiem, że chyba będę cisnął sobie to dalej, aczkolwiek ta wiata, że już tak zmienię temat, troszeczkę mnie denerwuje ze względu na to, że ona no po prostu ma strasznie małą bramę wjazdową. No to jest troszkę upierdliwe, ciężko się tutaj zmieścić, ale z racji tego, że można sobie fajnie tutaj ustawić kamerkę, no to jak widzicie udało mi się ustawić tutaj tą piękną myjkę ciśnieniową, no i będę mógł czyścić sobie pojazdy i inne maszyny, jak widzicie, bezpośrednio w tej hali, nie będę musiał nigdzie wyjeżdżać. No to taka ciekawostka, można ustawić myjkę ciśnieniową w budynku, tylko trzeba zrobić to z odpowiedniej perspektywy w kamerze. Weźmy sobie teraz, moi drodzy, kolejne maszyny. Weźmy sobie przyczepkę. Przyczepka, myślę, że do wiaty będzie jak znalazł. Myślę, że się uda. Tutaj przyczepka marki Claas, ciągnik marki Claas. Wszystko wygląda w takim jasno-zielonym kolorze. Wszystko wygląda bardzo spójnie. No i rzućmy sobie gdzieś ten rozrzutnik nawozu. Niech sobie tam stoi. Super. No i lecimy w takim razie po kolejne maszyny. Co by tu teraz wziąć? Myślę, że wezmę sobie, wiecie co teraz, ten mulcher, no i moją Moją prasę. Ta moja prasa oczywiście też gdzieś sobie zaparkuje. Myślę, że to jest miejsce również w tej wiacie. To jest bardzo dobre miejsce właśnie na tą prasę. Idealnie ona się mieści. No niestety tamta druga przyczepka samozbierająca już tak niekoniecznie, no ale trudno. Pod ścianą zostawmy sobie mulcher, niech on tam ładnie stoi. W międzyczasie, wiecie co? Przeparkuję sobie jeszcze tym malutkim traktorkiem marki Landini. No to jest po prostu idealna wiata dla tego traktorka, ponieważ on się tu zmieści bez problemu, więc dla mnie to jest jednak wiata bardziej na ciągniki i maszyny sadownicze. No to przeskoczmy sobie w takim razie do kolejnego dnia. Przy okazji mogliście zobaczyć, jak dużo pieniędzy udało mi się zarobić. Ja już mam na koncie ponad 640, no prawie 650 tysięcy. Wszystko dlatego, że mam teraz ustawioną automatyczną sprzedaż z moich szklarni. Moje szklarnie produkują, jak pewnie już oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, że produkują kwiaty oraz grzyby. No i właśnie te grzyby oraz kwiaty potrafią mi zarobić gigantyczne pieniądze, ponieważ ustawiłem sobie automatyczną sprzedaż. Oczywiście, gdybym sprzedawał to ręcznie, zarobiałbym jeszcze więcej i to podejrzewam, naprawdę byłaby ta kwota znacznie, znacznie większa, ale z racji tego, że jest tego po prostu bardzo dużo, to mi się nie chce jeździć za każdym razem, więc zdecydowałem się na automatyczną sprzedaż, no i dzięki temu nie muszę już myśleć o tym, że trzeba jeszcze jechać, sprzedać, no nawet jeżeli tracę te 40%, to przecież nie jest to wielki problem, tym bardziej, że ja to traktuję jako po prostu drukarnię pieniędzy. Oprócz tego, jak widzicie, tutaj moja druga drukarnia, czyli metal, nawet tam wyrzuciłem na dach jedną paletę. Tutaj ten metal to jest naprawdę game changer. Ja jestem w szoku, nadal jestem w szoku, że akurat takie przeliczniki zostały przez Giantsa ustalone, no bo mimo wszystko tak naprawdę z najbardziej opłacalnych upraw to powinienem powiedzieć, że właśnie metal jest tutaj najlepszy. No oczywiście metal żadną uprawą nie jest, no ale mimo wszystko najbardziej się opłaca robić w farmingu metal, bo można na nim zarobić po prostu najwięcej. Chodźmy w takim razie teraz do owiec. Dawno nie byłem przy owcach, ponieważ właściwie to ja jeszcze nie byłem przy tych owcach poza tym, co je karmiłem jakoś tam w poprzednim odcinku. Natomiast teraz weźmy sobie wełnę, no i zaczniemy produkować, moi drodzy, ubrania. Powiem wam, że ta droga, po której jadę, naprawdę mi się podoba, ale o tej drodze będę jeszcze mówił w dalszej części tego odcinka. Wrzućmy sobie tą wełnę tutaj, jak widzicie, no podjechać w to miejsce nie jest najprościej, ale jakoś mi się uda. Jeszcze 1700 litrów, ok, udało się to rozładować, więc świetnie. Kolejny problem z głowy. No to chodźmy teraz zarobić trochę pieniędzy. Chodźmy jeszcze zarobić trochę pieniędzy, zanim wydam kolejne pieniądze, to jeszcze tutaj sobie troszkę zarobię. Jak widzicie, zostały pojedyncze jeszcze palety związane z grzybami, związane z tamtymi szklarniami, więc jeszcze będziemy w stanie tam znaleźć jeszcze jakieś kwiatki tam powinny być.
No ale w międzyczasie ja sobie jeszcze pojechałem, wziąłem parę innych fajnych rzeczy, między innymi 6000 litrów mebli, no i teraz ładuję cukru po prostu ile tylko mi się zmieści. Zobaczcie, 27 palet cukru udało mi się teraz zmieścić na moją małą, marną przyczepkę, która dodatkowo jest mocno wywrotna, więc muszę bardzo uważać, jak ja tu będę skręcał. Tym razem udało mi się, jak widzicie, wjechać bez większych problemów, także się nie wywróciłem. Tym razem nie pośmiejecie się ze mnie, że się gdzieś tam wywróciłem. 121 tysięcy zarobiłem za to wszystko. O, jak widzicie, naprawdę wyjazd tą maszyną tutaj z tego gospodarstwa to jest ciężki temat, naprawdę ciężko to zrobić, ponieważ ten wjazd jest taki po prostu na milimetry, no ale ja sobie puszczę pracownika, niech on tutaj już jeździ, zasuwa, potem się to jakoś zgrabi, będą gigantyczne pokosy. No a teraz pasuje się zająć, moi drodzy, kolejnymi rzeczami. Przede wszystkim zamierzam postawić sobie jeszcze tutaj troszkę lasu, troszkę jakichś drzewek sobie tutaj postawię w okolicy tego silosa. Przede wszystkim poprawię to gospodarstwo, bo nie wiem, tutaj się coś wysypało z tego silosa po jednej stronie, z drugiej strony to w ogóle ta trawa jakaś taka trochę, nie wiem, się zaorała, więc pasuje to wreszcie wyrównać. Może dołożyć sobie tu jakieś krzaki, może zaraz sobie coś takiego fajnego zrobimy. O, jakieś krzaczki właśnie dam, tak jak mówiłem. Dajmy sobie może więcej tych krzaczków, dajmy może jakąś świdośliwę jeszcze. To jest najbardziej upierdliwe drzewo, no bo jest bezużyteczne dla mnie w farmingu, tylko zawadza, no ale z drugiej strony wygląda ładnie, więc dajmy je tutaj, niech sobie to wszystko ładnie rośnie. No i gotowe, no i gotowe, tam to już mamy, no ale to jeszcze oczywiście nie wszystko, teraz generalnie będę miał zamiar postawić sobie nowy domek, ponieważ ten stary to wiecie, na moje pierwsze gospodarstwo był fajny, no ale myślę, że jednak fajnie byłoby postawić sobie jakiś bardziej taki reprezentacyjny domek, tym bardziej, że no mam już trochę pieniędzy, i postawienie domu, jak widzicie, jest proste, no oprócz tego, że postawiłem go w takim miejscu, że teren mi się rozjechał całkowicie, więc będę musiał to jeszcze sobie teraz jakoś delikatnie tutaj poprawić, także jak będziecie poprawiać sobie teren, to uważajcie na to, bo się jaja robią, a tu w ogóle nawet dokopałem się do wody, więc jakbym się tam troszkę wgłębił z tym terenem, no to podejrzewam, że byłbym w stanie zrobić sobie jeziorko na mapie No Man's Land. Swoją drogą, aż kusi mnie takie coś zrobić w przyszłości, czy przypadkiem po prostu takiego jeziorka nie będę w stanie zrobić, utopić w nim pojazdu, no i przede wszystkim mieć darmową wodę. To mnie bardzo ciekawi, czy takie coś tutaj na No Man's Land byłoby możliwe do wykonania. No jak widzicie, jeszcze trzeba tutaj pięknie wygładzić ten teren, bo jednak wolałbym, żeby to po prostu wyglądało ładnie. Włączyłem sobie maksymalną siłę tego pędzla, no ale mimo wszystko troszkę trzeba się tutaj namachać, żeby to wyrównać. Postawienie tego domku do najprostszych zadań w sumie nie należało, tam się też zepsuł teren, tutaj jeszcze jak widzicie, no właśnie, w tym miejscu troszkę trzeba będzie wyrównać, bo się zrobiła taka strasznie duża skarpa. Normalnie jakiś mur oporowy normalnie trzeba byłoby zrobić, żeby to wyglądało jakoś tak profesjonalnie, no albo tak jakoś wygładzić. No ale ogrodzę sobie to wszystko ładnie teraz, wiecie co, za pomocą tego płotka. Myślę, że ten płotek bardzo ładnie wygląda mi na tej farmie, podoba mi się, tym bardziej, że mapa jest taka drewniana, no to No to drewniany płotek myślę, że będzie po prostu ładnie wyglądał. Zróbmy sobie w takim razie jeszcze troszkę tej kostki brukowej. Pytacie mnie często o tą kostkę, skąd ja ją mam. To jest po prostu tekstura, która jest po prostu w tej mapie, więc jak pobieracie sobie mapę, to od razu macie tą teksturę, nie trzeba nic więcej robić. Ja nie instalowałem żadnych dodatkowych modów. No i zrobiłem sobie, jak widzicie, jeszcze taką fajną dróżkę do tego domku, żeby można było dojść po jakimś żwirku, a niekoniecznie deptać po trawie, bo zaraz to w prawdziwym życiu zrobiłoby się błoto, więc niech będzie żwirek do domu, może w przyszłości zrobię sobie jakąś inną teksturę. No to moi drodzy, mamy już domek, mamy już domek, więc pasuje sobie zrobić coś jeszcze. Teraz postawmy sobie wiatę, ponieważ jak pewnie wiecie, nie każda moja maszyna jest w stanie zmieścić się w tych dwóch garażach, które już mam. Duży garaż niestety na niektóre maszyny jest trochę za ciasny, jeśli chodzi o wjazd, natomiast tam wiata, która stoi, ta drewniana wiata jest troszkę za krótka, więc na tego typu przyczepy zamierzam zrobić osobną właśnie wiatę. No i teraz tą wiatę sobie wreszcie postawiłem, także zaraz Wam tutaj pokażę, jak to sobie widzę, no tylko jeszcze muszę sobie ładnie podczepić te maszyny. Generalnie mamy tutaj 4 stanowiska i wszystkie zamierzam wykorzystać właśnie na magazynowanie różnego rodzaju sprzętu, zwłaszcza tych długich przyczep. Zdecydowałem się również sprzedać, właściwie oddać, bo to nie można powiedzieć sprzedać, ale oddać sprzęt do zbierania trzciny cukrowej, dlatego że na trzcinę cukrową w najbliższym czasie będę miał nieco inną wizję, także podejrzewam, że będę Wam to pokazywał w kolejnych już odcinkach. Natomiast tutaj mamy jeszcze jedną przyczepkę, przyczepka marki Claas, jeśli dobrze pamiętam dokładnie. Przyczepka marki Claas do zbierania trawy, bardzo fajna przyczepka, polecam ją Wam. No i oczywiście ona też będzie mieć swoje miejsce tutaj pod dachem, będzie ładnie sobie mogła odpoczywać. Teraz weźmy sobie ten siewnik. Siewnik akurat nie będzie miał jeszcze jakiegoś stałego miejsca gdzieś pod dachem, wrzucę go sobie obok wiaty, żeby nie zawadzał. Teraz tak, kultywator, kultywator, kurde, ten kultywator to ja już powinienem puścić, no ale zanim ja puszczę kultywator, to pasuje zrobić sobie drogę. Wiecie co, ja chcę zrobić tą drogę tutaj, żeby ona ładnie wyglądała, żeby wreszcie już można było poruszać się po normalnej drodze, a niekoniecznie jechać, wiecie co, po takim błocie. No i z racji tego, że najlepiej maluje się drogę, gdy ona idzie idealnie na północ, południe lub ewentualnie w kierunku wschód-zachód, no to jednak zdecydowałem się, że po prostu przeprowadzę sobie część tej drogi przez moje pole. Przy okazji wykorzystam sobie też taką teksturę tworzenia pola, którą mamy również na tej mapie No Man's Land. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jak widzicie, nie niszczy się trawa, ale gdy przyjedzie kultywator, to powinien nie mieć już z tym problemu. Zaraz sobie to sprawdzę. Przy okazji zobaczcie jeszcze, ja sobie tutaj pomaluję troszeczkę właśnie tą teksturą, tej teksturą orki powiedzmy.
No i puszczę sobie pracownika, niech on już mi tutaj zasuwa, niech on robi dla mnie różne fajne rzeczy, a ja w międzyczasie wezmę sobie drugi traktor, no i znowu pozwożę jeszcze troszkę tego sprzętu, bo jak widzicie tutaj moja kosiarka no nie jest w stanie jeszcze jechać, pracownik się zatrzymał, coś ciekawego będzie trzeba jeszcze tam wymyślić. Dobra, zostawię sobie w takim razie tą zgrabiareczkę tutaj, niech ona sobie ładnie stoi, no niestety nie mam żadnego innego fajniejszego miejsca na ten sprzęt, może jeszcze jedną wiatę sobie tutaj gdzieś dorobię, albo po prostu zrobię wiatę gdzieś w innym miejscu. No na razie wrzucam to sobie w ten sposób. No teoretycznie do tej dużej wiaty można by się było tam wpakować, no ale wjazd i wyjazd to będą naprawdę problematyczne zajęcia. Puszczam sobie pracownika na sianie kukurydzy. Niech się robi kukurydza, zrobimy sobie za jakiś czas kiszonkę. W ogóle mam zamiar zrobić tą kiszonkę z dodatkiem Göweil, także będzie naprawdę ciekawa jazda. No ale zanim ta kiszonka będzie, to ja sobie muszę jeszcze tutaj co nieco pomalować. W ogóle mam wrażenie, że zapomniałem sobie, jak się maluje i powinienem zrobić to jeszcze raz. Ja to dawniej malowałem, wiecie co, tym okrągłym pędzelkiem, kwadratowy do tego się nie nadaje, więc jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, jak ja maluję to wszystko, no to możecie sobie to zauważyć. Swoją drogą trafił mi się w podostatnim odcinkiem taki komentarz, który mnie bardzo rozbawił, że nie do końca się podoba malowanie błotem. Że po prostu wygląda to średnio. I ja rozumiem, że nie każdemu może się podobać malowanie linii za pomocą runa leśnego, natomiast właśnie na to chciałem zwrócić uwagę. To nie jest, moi drodzy, błoto, to jest runo leśne. I ja po prostu kierowałem się tym, mnie się oczywiście to bardzo podoba, natomiast to ja się kierowałem tym, że po prostu zrobiłem sobie kostkową drogę, bo ona najładniej tutaj wygląda, no i musiałem dodać sobie jakąś teksturę, która po prostu będzie ciemna. No więc zdecydowałem się na runo leśne właśnie dlatego, że nie było to błoto. No i jak ja zobaczyłem komentarz, że to jest błoto, to po prostu szczerze, szczerze się uśmiechnąłem i mnie to rozbawiło, bo właśnie wybierając teksturę chciałem, żeby to nie było błoto. No to taka ciekawostka. Natomiast mnie się oczywiście bardzo podoba malowanie w ten sposób. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy Wam się podoba robienie linii właśnie w taki sposób, czy Wam się podoba robienie takiego, można powiedzieć, pasa startowego i generalnie zabawę w takie drogi, bo ja uważam, że dzięki temu ta mapa jest jeszcze ładniejsza. Ona mi się po prostu wtedy jeszcze bardziej podoba. Cała ta farma wtedy jest taka bardziej realistyczna dla mnie, bo robię sobie takie dróżki. No niestety nie jestem w stanie tutaj zaprogramować w żaden sposób ruchu samochodowego, no ale tu już nie można mieć wszystkiego, nie będę narzekał. Zobaczcie, ja sobie zostawię tutaj nawet takie delikatne pobocze. To jest może w ogóle melodia przyszłości, że ja będę robił drogę, która będzie z poboczem. No ale droga tam dalej jeszcze nie będzie, wiecie co, zrobiona, więc na razie zostawmy sobie taką drogę. Ona tu się będzie kończyć, wiecie co, trawą. Zaraz sobie pokażę Wam jeszcze znak drogowy, który w międzyczasie sobie gdzieś tam skądś pobrałem z modów.
Bo wyszedł mi tutaj naprawdę, wyszedł fajny efekt, to już Wam mogę powiedzieć, a teraz Wy zobaczycie, jak ja do tego doszedłem. Przede wszystkim muszę sobie zatrawnikować, można powiedzieć, tutaj tą końcówkę, więc jak widzicie, pod kątem 45 stopni bez problemu można też sobie malować takie przerywane linie. No i właśnie, mamy tutaj te dwa znaki, które mamy. Jak jesteście ciekawi, jaki to jest modzik, no to macie tam podpis na dole. Jaki to jest? To jest Rally Track Pack, o, tak się to nazywa. No i wymyśliłem sobie, że zrobimy sobie coś takiego, czyli po prostu damy te znaki drogowe. Tylko że te znaki drogowe, one nie są na sztywno przyczepione do ziemi, tylko po prostu można je w bardzo prosty sposób przewrócić. I to jest ich wada. W gruncie rzeczy teraz mogliście to zauważyć, że jeden znak koliduje się z drugim, no i to jest taki moment, który mi się nie do końca podobał, więc finalnie zdecydowałem się na jednak nieco inną koncepcję. Mianowicie zdecydowałem się jednak wykorzystać troszkę cięższy kaliber, a właściwie większy kaliber, dlatego że zdecydowałem się wykorzystać już betonowe takie ogrodzenie. No i to betonowe ogrodzenie jest jak najbardziej przyspawane, można powiedzieć, do ziemi. No a tutaj damy sobie znaki, żeby każdy wiedział, gdzie należy jechać, w jaki sposób. Także teraz powinno być już jak najbardziej ok. Jak widzicie, mój pracownik prawie skończył pierwsze pole tutaj kultywować, więc puszczę go od razu sobie na drugie poletko. Jak też możecie zauważyć, nie każda kępka trawy jest już tutaj ogarnięta, ale no to nic, najwyżej tyle sobie ogarniemy przy innej okazji. Ja też nie jestem tutaj pedantem, żeby każdą jedną kępkę musieć za każdym razem sobie poprawiać. Zrobimy piękną, przerywaną linię od skrzyżowania do skrzyżowania. No i dobra, troszkę ciągłej linii, tutaj będzie wjazd na taką węższą drogę, zróbmy to sobie ładnie, pomalujmy to. Ja generalnie bardzo lubię robić takie rzeczy, nie wiem czemu, ale strasznie mi się spodobało malowanie tymi teksturami tutaj w farmingu, po prostu to jest dla mnie taka fajna zabawa, dużo fajnych rzeczy można sobie, wiecie co, wymalować za pomocą tak naprawdę kilku prostych tekstur. No ale skoro w Minecrafcie można zrobić dużo fajnych rzeczy, no to tutaj też. Generalnie jeżeli jesteś fanem Minecrafta, to zapraszam Cię na mój drugi kanał, który jest podlinkowany w opisie. Dobra, zróbmy tutaj może, wiecie co, ciągłą linię wszędzie, żeby to też tak wyglądało troszkę lepiej, bo przecież nie będę robił jednej przerywanej linii. To nie jest jakaś taka konieczna sprawa, tym bardziej, że tutaj skrzyżowanie, wjazd i tak dalej. No to zróbmy sobie ciągłą. Dobra, puszczę pracownika, pracownik zasuwa, no a ja mogę oddać się mojej ulubionej czynności w tym odcinku, czyli, moi drodzy, malowaniu. A i tu jest jeszcze stara droga, która fajnie by było, żeby została zaorana w cudzysłowie, bo jednak wolałbym, żeby tej starej drogi już tutaj nie było. No ale oczywiście na początek linię sobie zrobimy. Tu się coś jeszcze nie wymalowało. Dobra, już jest dobrze. Tu sobie poprawimy.
No i pięknie, już mi się podoba, już mi się podoba, już jest fajnie. Doróbmy sobie jeszcze troszkę tej ciągłej linii, tu jeszcze będzie trzeba dorobić linię stopu, taką podwójną sobie zrobię, no i zróbmy jeszcze linię przerywaną, taką przerywaną na skrzyżowaniu, żeby wiecie, oddzielić jedno od drugiego. Dobra, mamy to, moi drodzy. Wiecie co, zrzucę sobie, właściwie wrócę, nie zrzucę, tylko wrócę tym moim pięknym zielonym potworkiem z powrotem do garażu za chwilę. Jeszcze tak sobie kontrolnie zobaczyłem, jak wygląda sytuacja już z moim wzrostem tych drzew. Będzie oczywiście akcja wycinka za jakiś czas. Tutaj w sumie będę mógł poprawić jedną rzecz. Zobaczcie, bo te linie nie do końca się zeszły, no ale to też wynika z faktu, że tam dalej po prostu zdecydowałem się zrobić takie, można powiedzieć, pobocze. Musiałem to zrobić, bo był płot, więc żeby nie zahaczyć lusterkiem albo czymkolwiek innym, no to zdecydowałem się na zrobienie takiego minimalnego pobocza. I powiem wam, że to pobocze naprawdę mi się podoba. Myślę, że kolejne drogi będę robił właśnie z takim poboczem. No, ale to kolejne drogi. Dobra, na razie sobie tutaj pomalujemy, zróbmy sobie jeszcze troszkę betonu, żeby był taki przejazd, żeby wiecie co, nie wszędzie można było się dostać, przynajmniej tak w taki legalny sposób na tą drogę. Pomalujmy sobie tutaj troszeczkę, już nie będzie tej starej drogi, już będzie nowa. Pomaluję sobie jeszcze troszeczkę trawą. No i teraz to będzie naprawdę, naprawdę fajnie wyglądać. Jak ktoś będzie chciał wyjechać, moi drodzy, właśnie z tego kurnika, bo tam jest kurnik, no to będzie już miał jeden dedykowany wyjazd i będzie to wyglądać naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli podobało Ci się to malowanie i drogi, które tutaj zrobiłem, to możesz mi napisać komentarz w stylu super drogi albo super malowanie, wtedy przypnę Ci na pewno serduszko. Jeżeli podoba Ci się ta seria, to również daj znać o tym w komentarzu, wbij też na mój drugi kanał, na którym nagrywam Minecrafta. No i cóż, widzimy się w takim razie w kolejnych materiałach. Trzymaj się, no i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku z tej serii. Cześć!